It's crazy living's got you out of control. So beside you when you're losing your soul. Whoa.
Siemaneczko, ja jestem FluffyFadu.pl, a to jest nowa seria z nowej gry. Dla spostrzegawczych pewnie już wiadomo, co to za gra. Dla niespostrzegawczych pozdro, bo tylko jacyś bardzo mało spostrzegawczy nie ogarniają, co to. I ogólnie tak, co tu dużo mówić. Ja jeszcze w te Pokemony nie grałem. Okej, jedziemy. Mam to się tutaj, tak, dobra. Dobra. Dobra, to ja nie gram na Game Boyu, gram na komputerze, po prostu mam... Nie edytor, Visual Boy, po prostu. Dobra. Cześć, miło mi cię poznać. Witaj w świecie Pokemonów, nazywam się Oak. Dobra, też cię kocham. Wiem, co to są Pokemony. Jestem chłopcem. Uuu. Jak się nazywasz? Jak się nazwiemy? Nazwiemy się Fluffy. F, F, L, U, F, F, I. Tak, ja jestem Fluffy. Okej, jedziemy. Racja, więc jesteś Fluffy, tak. To mój wnuczek, jest twoim rywalem od czasów, gdy byliście dziećmi. Jak miał na imię? Nuz. Nu, tak, Nu. Dobra. Super. <gasps> Wow, to jesteśmy Ashem. Nie, nie jesteśmy Ashem. Fluffy włączył PC. Mhm, co chcesz zrobić? Przedmioty. Podaj mi. O, mam potiona. Co teraz? Dobra. Mamy ze sobą. Co chcesz zrobić? Wyłącz. Dobra, ciśniemy. Tyle, co zdążyłem zagrać w Pokemony, to jest właśnie do tego momentu. Tak, wszyscy chłopcy opuszczają dom, mówili tak w TV. Następnie. Dobra, super. No. Dobra, ciśniemy. Nie ma to jak grać w grę, nie wiem z którego roku, ale bardzo dawną, starą. Moment, to jest gabinet profesora Oaka, tak. To jest Oak? Oak wygląda w ogóle inaczej. Nie, to jest Nu. Dziadka nie ma? To gdzie jest Oak? To nie jest on? Technologia jest niesamowita. O, fajnie. To warto wiedzieć.
A ty? Czy to prawda? Och, spójrz. Co tu pisze? Porada. Wciśnij start, aby uruchomić menu. Zdążyłem się skapnąć. Może tu? To jest moja mama? Okej. To może tu będzie profesor Oak. O nie. Cześć, Fluffy. Mój brat no poszedł do dziadka, ale nie ma dziadka. Gdzie jest Oak? To jest Oak? Aha, jestem pomocnikiem. To Pokebole zawierają Pokemony. Pomocnicy. Gdzie jest Oak? Aż się co prawda spóźnił, ale Oak był. To może tu... O, hej, stój, nie wychodź. O, jest Oak. Okej, dobra. Ciśniemy. Teraz dostaniemy Pokemona. No, dobra. Tu wiadomo, musimy wybrać ten Pokemona. Zobaczymy, jakie tu mamy. Mamy Bulbasaura. Więc Fluffy, chcesz wziąć Bulbasaura? Bulbasaur jest dobry, ale nie chcę. Będziemy się szkolić właśnie tym Squirtlem. Tak. Squirtla. Nie, nie chcę. To jest po prostu Squirtle. Dobra. Ciśniemy. Czekaj, Fluffy, chodź, sprawdzimy się. Dobra, nie jest nasza walka Pokemonów. Rywal no. Dobra, jedziemy. Bulbasaura. Squirtle. Blablabla. Dobra. Tu trochę ogarniam, bo grałem w Minecrafta też w Pokemony. <gasps> Oj, nawet nie zauważyłem. Dobra. Walcz. Tail Whip, to będzie dobre. Dobra, spadła mu obrona. Teraz my Tackle i już jest po nim. Ciśniemy. Już po nim jest. I kto wygra? Jest, udało mi się. 68 pod... O, wbiłem level. Dobra, jest good. Dobra, jest good. Wygraliśmy pierwszą walkę. Dobra, no i teraz możemy już iść chyba tam dalej. Odcinki z tej serii będą dłuższe, nawet czasami po 20 minut, myślę. Dziki PJ. Dobra. PJ na... Nie, wodnistek na Squirtla będzie bieda, ale...
Spróbujemy osłabić jego obronę. Sand attack, okej. Celność spadła. Dobra. Teraz go po prostu. O nie! Ale dobra, już jest po nim. Zyskał expa. 39 jest, siódmy level. Bubble jest, mamy atak bąbelkowy. Co to pisało? Pallet Town, dobra. O, może ten gościu coś chce. Pracuję w Pokémon Mark. To też, dobra. Dobra. O. Super. Super, opłacało się. No nie. Rattata, dobra. Dobra, i teraz już jest po nim. To jest po prostu dwa strzały dosłownie. Oho! Ale na trawiastego Pokemona w sumie to nie będzie najlepiej działać. Dobra, niech będzie. Muszę szybko wbić level, żeby mojego Pokemona uleczyć. Co ten chłopiec zrobi? Skarpy? Może tu nie, można z nich skakać. Okej, fajnie. No nie, ja już nie mam życia praktycznie z Squirtlem. I znowu Rattata. On ma. Aha, drugi level, dobra, lightowo. A, wcześniej grałem Charmanderem dużo razy i dużo lepiej mi szło, ale okej. No nie. A znowu Rattata, level trzeci. To ja będę mistrzem Pokémon. Ale zdedam teraz. Oh fuck. Dobra, nie zabił mnie przynajmniej i jest, dobra. No i teraz już zabiło mnie. Wow, krytyczny. Zdedałem. Nie, Fluffy przegrał. Lol. Nie, nie, nie. Fuck, naprawdę zdedałem przy pierwszym odcinku. Jestem z ciebie dumna, Złotko. Papa, jeszcze raz. Dobra. O, teraz żaden nas nie napotkał. Dobra, mamy PJ'a. PJ jest spoko. Akurat Squirtle nie umiem grać, szczerze powiem, ale dobra. Woda się bardziej przyda na ogniste Pokemony. Co ja mam zrobić? Okej. Ósmy level, oh yeah. Dobra, jest w miarę good. Teraz by się przydało jak najkrótszą drogę. No nie. Rattata, nie, tylko nie Rattata, nienawidzę Rattaty. Ciśniemy. No dobra, leży. 24 punkty exp, dobra. O! No nie, o, PJ, dobra, PJ jest jeszcze spoko.
Szkoda, a mam Pokebole, może? Nie, nie chcę, nie chcę PJ'a. PJ'a jednak nie chcę. Squirtle zyskał 15. Jest, udało się. Jesteśmy w następnym mieście. Tak. Niesamowite, może nosić używać. Wiem, wiem. To jest centrum Pokemonów, z tego co widzę. Tak, tak mi się wydawało. Okej, ale jak to wyleczyć? Tu jest ta Ashley czy jakoś tak, dobra, na kilka sekund. Dziękuję za cierpliwość, wyleczyliśmy wszystkie twoje Pokemony, do zobaczenia. No, jest super. Do kogo też się miałem udać chyba? Posłuchać o dwóch rodzajach Pokemon. Nie chcę. Okej, co my tu mamy? Pokémon Mark. Pallet Town. Tak. No nie. Musimy mu znaleźć. Fajnie. Dobra, ciśniemy. I to będzie mniej więcej, myślę, na tyle w tym odcinku. Co prawda nie był on 20 minut, jak mówiłem, ale pierwsze odcinki są nudne. Trochę się może podekspię Squirtle i spróbuję zrobić z niego kolejną formę. Czyli kolejna forma Squirtla. No teraz wam nie powiem, zapomniałem chwilowo. A na końcu jest najlepszy. No nie, naprawdę znowu. No dobra, więc to będzie ostatnia walka w tym odcinku. Jeszcze mi się tutaj nagranie zatrzymało, bo mam Bodycama niezarejestrowanego. Okej. No i teraz już powinniśmy dojść do Oaka! Jest! Dobra. Oak. Jak tam twój Pokémon? Jestem... Tak. Dziadku, prawie zapomniałem, po co mnie wezwałeś. A właśnie, mam dla was zadanie. Na stole leży mój wynalazek, zwie się Pokédex. Oh yeah, Pokédex! Automatycznie zapisuje dane napotkanych i złapanych Pokémonów. To nowoczesna encyklopedia. Fluffy i Nu, weźcie to. Fluffy otrzymał Pokédex. Nie dostaniesz dokładnych danych, tylko spotykając Pokémony. Musisz je łapać, by otrzymać kompletne dane. Pomogą wam narzędzie do łapania dzikich Pokémonów. 5 Pokeboli! Oh yeah. Gdy zaatakujesz dziki Pokémon, sprawa jest prosta. Rzuć w niego Pokeballem i spróbuj złapać. Ale to nie zawsze zadziała. Zdrowy Pokémon może uciec. Musisz mieć szczęście. Stworzyć kompletny przewodnik po świecie Pokémonów. To było moim marzeniem, ale jestem już na to za stary. Chcę więc, żebyście łapali ich za mnie. Wielkie dzięki. To dzień w historii świata Pokémon. W porze, dziadku, zostaw to mi, Fluffy. Nie chcę cię martwić, ale nie będziesz mi potrzebny. Wiem, pójdę i pożyczę mapę miasta od mojej siostry. Powiem jej, żeby mi dała, czy coś tam. Nie wiem, nie chcę mi się tego czytać. Dobra, uwaga. I tutaj w Pallet Town skończymy obok gabinetu profesora Oaka pierwszy odcinek z serii Pokémon Fire Red. A więc ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!